No i co? I kto teraz jest górą? Zachciało wam się buntu, powstania? To teraz macie wagon podstawiony i do obozów nie będzie litości.
Gdzie pojadą?
A licho wie, Auschwitz, Stutthof, Majdanek, gdzie tylko miejsca nie zabraknie.
Dobrze mówisz.
Ale pamiętam, że trochę naszych wybili, zaskoczyli nas przy Chłodnej.
Gdyby nie ci z Armii Krajowej, żadnych strat by nie było. Widzieliście, czym walczyli? Pff, nie można tego nawet nazwać bronią.
Żarówki z kwasem, koktajle, granaty ręczne. Nic nie podziałają na nasze czołgi i karabiny maszynowe. Po co się w ogóle za to brali? Przecież mogli jechać spokojnie, bez ofiar. Oczywiście do czasu.
Mówią, że to taka lepsza śmierć miała być, że wiedzieli, co ich czeka.
Gdzie tam wiedzieli? Londyn nie wie, Stalin nie wie, nikt nie wie, co się dzieje w obozach. I nikt wiedzieć nie powinien. Cicho szaro.
Mój miły i cały, już nie bój się nocy i ludziom w oczy patrz, w miasteczku Bełz. Minęło tyle lat, harmonia znów gra. Obłoki płyną w dal, znów toczy się świat. Wypiękniał nasz Bełz, w ogrodach na grobach bez. Nikt nie chce pamiętać, nikt nie chce znać smaku łez. I tylko gdy śpisz, samotny i sam, i tylko gdy śpisz, płyniesz, giniesz tam, gdzie tata i mama przy tobie są znów i czule pilnują malutkich twych snów. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, w poranne gazety ubrane spokojnie się budzi Bełz. Łagodny świt, zwyczajnych dni rytm, W niedzielę bezpieczna nad rzekę wycieczka i w krzakach szept. A w piekarni pachnie chleb, koń nad owsem schyla łeb. Zakochanym nieba dość, tylko cicho gwiżdże ktoś. Miasteczko Bełz, Meinstein Bełz, wypłowiał już tamten obrazek milczący, płonący Bełz. Dziś kiedy dym, to po prostu dym. Pierścionek na szczęście w przemyśle zajęcie w niedzielę chrzest. Białe ziarno, czarny mak, młodej żony słodki smak. Kroki w sieni, nie drży tak. To nie oni, to tylko wiatr. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, w kołysce gdzieś dzieciak zasypia, a mama tak nuci mu. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż. Są czarne, a szkoda, że nie są niebieskie, wolałabym. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż. Są czarne, a szkoda, że nie są niebieskie. Wolałabym tak jakoś.
Pytać zawsze dokąd, dokąd, gdzie jest prawda ziemi sól. Pytać zawsze jak zagubić smutek wszelki, płacz i ból. Szukać myśli nagłych, jasnych, szukać tam, gdzie światła biel. W twoich oczach dwa ogniki już zwiastują znaczą cel. W twoich oczach dwa ogniki już zwiastują znaczą cel. Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z tobą w zmowie, z blaskiem twym, z siłą twą, co mi dasz odpowiedz. Świecie nasz, daj nam, daj nam wreszcie zgodę, spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź. Szukaj dróg, gdzie jasny dźwięk, wśród ogni złych, co budzą lęk. Nie prowadź nas, powstrzymaj nas, powstrzymaj nas w pogoni. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz, daj nam radość, której tak szukamy. Świecie nasz, daj nam płomień start i dźwięk. Świecie nasz, daj otworzyć wszystkie ciężkie bramy. Świecie nasz, daj pokonać każdy lęk. Świecie nasz, daj nam radość blasku i odmiany. Świecie nasz, daj nam cień wysokich traw. Świecie nasz, daj zagubić się wśród drzew poszumu. Świecie nasz, daj nam ciszy czarny strach. Świecie nasz, daj nam siłę krzyku, śmiechu, Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz. Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z Tobą w zmowie, z blaskiem Twym, z siłą Twą, co mi dasz odpowiedz.
Dziękujemy bardzo za uważne oglądnięcie naszego widowiska. Miejmy nadzieję, że się podobało. A teraz bym prosiła uczniów gimnazjum o pozostanie na sali, a reszcie serdecznie dziękuję za przybycie i polecamy się ponownie. Dziękuję bardzo.